Niemcy oskarżają Polskę, chcą nas pogrążyć. The Wall Street Journal opublikował w czwartek wyniki swojego śledztwa dotyczącego zniszczenia trzech z czterech nitek gazociągów Nord Stream 1 i 2. Wskazują one, że za akcją stoją Ukraińcy, a Wołodymyr Zełenski najpierw operację zatwierdził, a później próbował się z niej wycofać, wydając rozkaz wstrzymania działań. Ówczesny dowódca sił zbrojnych Walerij Załużny miał go jednak nie posłuchać i kontynuować sabotaż. W środę 14 sierpnia niemiecki prokurator generalny wydał nakaz aresztowania ukraińskiego instruktora nurkowania. Obecnie nie wiadomo, gdzie przebywa Wołodymyr Z. Jednak według dziennikarzy śledczych główny podejrzany miał jakiś czas mieszkać w Polsce, która w ataku na gazociąg rzekomo odegrała swoją rolę. Istniały porozumienia między Wołodymyrem Zełenskim i Andrzejem Dudą w sprawie przeprowadzenia zamachu na Nord Stream, stwierdził były szef niemieckiego wywiadu August Hanning. Według nowojorskiej gazety uczestnicy operacji wynajęli jacht o nazwie Andromeda w niemieckim porcie Rostock nad Bałtykiem. Na potrzeby operacji, aby ukryć transakcje finansowe, ukraiński wywiad miał otworzyć w Polsce biuro podróży. Następnie nurkowie, pracując w parach, mieli podłożyć ładunki na dnie Morza Bałtyckiego, a dokładnie na głębokości około 80 metrów. Pracując w ciemnościach lodowatej wody, używali potężnego materiału wybuchowego HMX, połączonego z detonatorami czasowymi.